Hej, widzowie, jestem na tym dzisiejszym odcinku jesteśmy w Bus Simulator 21 Next Stop. Taki mamy autobus MAN. No, pasażera, znaczy kierowcę zmieniłem, inny ubiór ma. No i co? Jedziemy. No, tu jest chyba pierwszy przystanek, ale nikogo nie ma. Więc jedziemy na następny. Po prostu, dobra. Okej. No, o ile w ogóle <laughs> jedziemy, bo tutaj jest właśnie w tym problem, że nie wiem, czy ja robię kurs teraz w ogóle, czy ja nie robię. To jest problem. I chyba nie robię. No ale to się dowiem po prostu. Czasami sobie tak po prostu jeżdżę. No ale na film to byłoby troszeczkę za nudne. I właśnie to jest problem, swobodna trasa, no. A czekajcie. F1 nie. Co tu ustawienia. Rozgrywka pojazdy. Nie, właśnie jeszcze jak tutaj trasę wybierać. Muszę zaawansowane ustawienie obrazu. Jazda i kierowanie, wydarzenia. Lakiernie. No, jak widać, znaczy pewnie się jakoś da, no ale ja jeszcze nie wiem jak. Miało filmu nie być, no ale postanowiłem, że nagram. Jutro zobaczę co. Czyli na razie tak po prostu sobie pojedziemy. Uuu, przez jakiś most przejeżdżam. No spoko. Może i być most. Jakaś rzeczka. Jeszcze tutaj nie jechałem. Nie, tylko że to jest tak naprawdę chyba dla tramwajów. Tutaj nawet mnie chyba nie powinno być. No ale trudno, przynajmniej będzie atrakcja. No, ale widzę, że zaraz dojadę do głównej drogi. Tam latarnię morską widzę. Dobra. Autobus MAN normalny. O, godzina 0:56. No i nie wiem, pojadę sobie w lewo. Zobaczymy. No i teraz w prawo.
No i nie wiem, czemu nie ma tych pasażerów. Tutaj można wyświetlić LED. Wyświetlić LED. No i tutaj mogę dać odjazd za. I tam za ileś minut akceptuj. No i tutaj się pokazuje odjazd za. No ale opuścić autobus to nie chcę. Bo to tak w ogóle nie jest mój autobus. Więc no patrzcie, jak dam C. Open, close front door. To nie, skorzystaj ze siedzenia. Nie. A nie, może jakiś przycisk robi, że dajemy kurs, nie wiem. Ruchom ustaw ponownie pojazd na ulicy, ustawienia. Rozgrywka pojazd interfejs użytkownika. Ustawienia ogólne, czyli działanie rampy, aha. Dobra, to nie, jazda kierowanie, nie. No nie wiem, widzowie, jak to zrobić. Ustawienie obrazu. Obrazu mam tak. Nie wiem, niestety. Ustawienia światło. Funkcje pojazdu, jazda, kierowanie, ogólne ustawienia, pokaż tryby. Nie, no tutaj też raczej nie. Nie wiem, czy po prostu sobie jeździmy. Chyba, że było przez chwilę jakieś powiadomienie, chyba, że w jakichś konkretnych godzinach mogę być w trakcie kursu. Ale nie wiem, jaka jest godzina. A, tam to nie jest światło do mnie. Dobra, bo myślałem, że te światło to są dla mnie. No ale no chciałbym na jakiś kurs mieć. No ja nie mogę, no. No nie wiem. <laughs> O, może tutaj. Pasowałoby. No, nikt nie wsiadam. No trudno. Dzisiaj pasażerom się udało. Ostatnio też sobie tak po prostu jeździłem. Czekajcie. Tutaj dam. Bo F1 to tak. Pomiędzy 0 i 4 nie ma aktywnej linii, może... Aha, przyspieszyć czas.
Tylko czekajcie, ustawienie... Nie, tylko gdzie ja to ustawiałem ten czas? Bilety nie. Bilety nie. Ustawienie. No jak zmienić czas? Bo aha, czyli o tej godzinie nie można robić kursów. Ale gdzie tutaj zmienia czas? To ja w sumie nie wiem, gdzieś kiedyś przypadkowo zmieniłem czas. Tutaj się nie da. Jazda i kierowanie. Ustawienie ogólne. Gdzieś tutaj powinno być zaawansowane ustawienia. Interpretacja. Stosuj nowe nie. O, gdzie ja to kiedyś zmieniłem? Nie obrazu. Menu, no ale... Mogliby powiedzieć gdzie. Między zerową a czwartą nie ma aktywnej linii, możesz otworzyć menu, by przyspieszyć czas. Ale które menu? Coś naciska nie. Ustawienia. Przecież tutaj nigdzie nie ma. Ustawienia osobiste. Kara za dziury na drodze. Kara za progi zwalniające. Kara za mandaty za prędkość wyłączone. Kara za progi zwalniające wyłączone. Kara za dziury na drodze wyłączone. Ustawienia osobiste. Kierowanie. Gdzie by tą godzinę? Po co to zmieniałem kiedyś? Pokaż tryby. Światła. Funkcje pojazdu. Obniżenie siedzenie. Jazda i kierowanie. Ogólne ustawienia. Wyświetl LED. Akcept. Nie da się tu. Pasowałoby, żeby to tu gdzieś było. Nie da się. Ustaw ponownie po ulicy. Ciekawe, czemu nie mamy pomiędzy zerową a czwartą w ogóle kursu. Mnie zastanawiam.
Nagle dzisiaj nie zrobię kursu, bo ta godzina. No ale dobra, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję i komentarz. Ustawienia dźwięku to nie, ustawienia. No nic, będę jeszcze musiał jeszcze na tym po prostu popatrzeć. Będziemy ten czas zmienić. No nic. 5 minut nie będziemy marnować czasu. Nie wiem, po co te numery tutaj są, no ale to no więc widzimy się po prostu jutro. Ta gra była ostatnio 7 dni temu, więc hej.